Zaczynamy. Cześć kochani, z tej strony Radoslaw Rygielski, witam Was po krótkiej przerwie, taki mini urlop. Wracamy, działamy. Pamiętajcie proszę, nie są to rekomendacje inwestycyjne, wszystkie ważne linki są w opisie. A teraz zaczynajmy, kochani. Pamiętajcie, też po dzisiejszym live'ie będę, po dzisiejszym live'ie, po dzisiejszym filmie będę sprawdzał komentarze, więc piszcie proszę w komentarzu, jaką kryptowalutę chcecie, abym przeanalizował na kolejnym nagraniu. Dzisiaj skupiam się na Bitcoinie, a wracamy do serii analiz na życzenie. Gdy napiszecie jakiś komentarz, będzie miał dużo łapek w górę, to, to, to ten rynek jeszcze przeanalizuję. Dobra, zaczynamy. Ostatnio po analizie dziewiętnastego listopada wiele osób pytało, wiecie, czy to po prostu koniec hossy, czy jest możliwy jeszcze dalszy spadek. Na razie zobaczmy, co miało się stać zgodnie z tą analizą, bądź niezgodnie. Zobaczcie proszę. Cena tu, jak widzicie, miała odbić od tej strefy pro-wzrostowej. Co się wydarzyło? Cena faktycznie nam tutaj odbiła od pięćdziesięciu sześciu dziewięćset do sześćdziesięciu jeden trzydzieści. Następnie znów ta cena wróciła i zobaczcie, że mieliśmy wzrost, powrót, brak dynamiki i nie wybiliśmy tej górnej tendencji, co miało być jeszcze potwierdzeniem dalszych możliwych wzrostów. Więc co się dzieje w tym momencie? W tym momencie ta analiza z dziewiętnastego listopada jest nadal aktualna i zobaczcie, że jeszcze jesteśmy po pierwsze w strefie od pięć siedem czterysta do pięć trzy pięćset i czeka nas, czeka nas. Ważnym faktorem, ważnym sygnałem na możliwe dalsze wzrosty będzie wybicie tej oto tendencji spadkowej, czyli jeszcze czekamy dodatkowo na potwierdzenie, jeżeli chodzi o możliwy dalszy wzrost, aby cena wybiła tą oto tendencję. Też nieraz pisaliście, pytaliście, czy jeszcze cena zejdzie. Stąd też zerknąłem na za-, zachowania ceny, na to, co, mi, co robiliśmy wcześniej i też na obszary największych transakcji. I zobaczcie proszę, że tutaj poprzednio mieliśmy konsolidację, gdzie z tym ruchem dynamicznym wzrostowym plus jeszcze gdzie była większa wartość transakcji, to zresztą też możemy zobaczyć sobie to po, po, o właśnie, przejdźmy sobie o właśnie na wartość transakcji tutaj z C M E. Tu jeszcze mieliśmy, zobaczcie, zwiększoną wartość tych oto wolumenów i co jest ciekawe, tutaj była też konsolidacja. Teraz możliwe, że jeżeli cena miałaby zrobić jeszcze jakikolwiek dołek przed dalszym wzrostem, to możliwe, że sięgniemy tutaj aż tej poprzedniej strefy. Tutaj możemy to też oznaczyć.
za pomocą właśnie tego symbolu, tak, i dalej wybicie pod dalsze wzrosty. Dla mnie najważniejsze jest to, że przed dalszymi wzrostami cena wybiła tą oto tendencję. To jest kluczowe, aby był sygnał, że ten trend spadkowy po prostu się kończy, że on słabnie. Więc tutaj powstała szersza strefa, nie ma tutaj zbyt dużej precyzji, z racji tego, że jest ta strefa naprawdę, naprawdę szeroka. Ta pierwsza jest najważniejsza, ponieważ ona została, nie została jeszcze wybita, ale pytaliście tak dalej, więc też daje zasięg kolejny, jeżeli chodzi o maksymalny e, zasięg, tak jakby aktualnej strefy tutaj prowzrostowej. Taka wiecie, na wszelki wypadek, o, aktywacja, czyli takie dodatkowe potwierdzenie, dodatkowa skuteczność powstaje, gdy cena wybije tendencję, co potwierdzi nam dodatkowo możliwe dalsze wzrosty. Czyli jeżeli, jeżeli jesteśmy w strefie, tej precyzji jako takiej dużej nie ma. Gdy wybijamy tendencję, to będzie to po prostu potwierdzenie, że dalej możliwe jest osiągnięcie sześć jeden, sześć siedem i tak dalej. To będzie dzisiaj wszystko szybko, konkretnie. Serdecznie dziękuję za te komentarze, za subskrypcję. Cieszę się, że korzystacie, że jesteście świadomymi uczestnikami rynku. Napiszcie proszę komentarz, jaką kryptowalutę i też lajkujcie, jeżeli jest kryptowaluta, którą chcecie, abym w kolejnych analizach przeanalizował. Teraz uważajmy tutaj na tą strefę pierwszą z ostatniej analizy. Ona jest cały czas aktywna. Ta druga jest, nazwijmy to, zapasową z racji tego, że pytaliście, więc też Wam to oznaczam. Osobiście skupiam się tutaj na tej pierwszej i najważniejsza rzecz, wybicie tendencji, aby potwierdzić możliwy dalszy ruch. Do usłyszenia. Pamiętajcie o zasadach, o zarządzaniu kapitałem, bo to od Was zależy, jakie na rynku jest ryzyko. Cześć!